No i witam was serdecznie na kolejnym odcinku na moim kanale YouTube'owym Jedno Życie. A teraz kolejny odcinek serii GTA 5. A dzisiaj pokażę wam, jak fajnie można jeździć autkiem albo wozem policyjnym. Czyli po prostu dzisiaj wam pokażę, jak można dostać i ukraść taki właśnie pojazd. Są dwie opcje. Takie fajne, bezpieczne, a jedna jest taka, no, realna do zrobienia, ale trzeba będzie się trochę więcej jakby nasiłować i pomęczyć. Dlatego na początku wam pokażę dwie opcje. Na początku bierzemy mapkę i jedziemy tutaj w to miejsce. To jest użyteczne miejsce i dokładnie w to miejsce, tutaj mam przybliżenie, pokazuję wam. I w to miejsce trzeba pojechać. To jest właśnie jeden ze sposobów. Zrobimy to szybciutko. Znaczy, fajnie jeździć sobie wozami policyjnymi. Ja tak sobie robię to dla zabawy, bo to jest naprawdę fajna sprawa. Jak jedziesz sobie z prędkością, no można jechać 100, chyba 100, trochę powyżej stówki nawet można takim wozem policyjnym pojechać. I każdy cię przepuszcza. To jest naprawdę fajne, jak w życiu realnym chciałeś kiedyś właśnie zobaczyć, jak to jest, no to może w takiej wirtualnej wersji sobie zobaczysz. Oj, oj. Tutaj nie zwracam uwagi na normalnie auto, sobie jadę przed siebie, nie patrząc na różne rzeczy, na przechodniów też. Sobie po prostu jadę. No dobra, niecałe 2 kilometry. To będzie taki jeden sposób. I to będzie pierwsze miejsce, bo takie są dwa fajne miejsca. Ale do drugiego miejsca będziemy musieli polecieć prawdopodobnie helikopterem, bo jest trochę dalej. A jakbym miał jechać samochodem, to ten filmik by musiał trwać no trochę więcej. Tutaj też się przez miasto zasuwam szybko, żeby maksymalnie skrócić czas tego filmiku.
No i widzimy, to jest po lewej stronie, tutaj mamy dokładnie komisariat policji. Wjeżdżamy tutaj
Poodles are agents of Satan.
i widzimy, mamy wóz już na początku, pierwszy, drugi. Ja sobie lubię jechać tutaj. O, no i mniej więcej w tym miejscu. I wyłączymy na pewno światła, żeby nikt nie widział. No i weźmiemy sobie pierwszy wóz. Pierwszy, lepszy. Lubię właśnie takim wozem, bo zobaczmy na sygnały. Te mają takie bardziej spłaszczone, a te mają właśnie takie, widzimy, takie wypukłe jakby, takie inne. Możecie zobaczyć właśnie. No dobra, no to co? Wchodzimy do niego normalnie, jakbyśmy chcieli ukraść jakieś auto. No i sobie odjeżdżamy bez problemu. No i widzimy, no i już wystarczy opuścić to i już bez problemu mamy wóz policyjny. No i to jest właśnie pierwszy sposób, bardzo fajny, szybki. No i teraz sobie, albo nie, wezmę sobie inny samolot, szybszy. Polecimy sobie, pojedziemy teraz sobie na lotnisko. Włączmy sygnały. Sygnały włączamy tak, jakbyśmy chcieli kogoś trąbić. No i widzimy od środka. Ten radiowóz wygląda w taki sposób. Kraty widzimy z tyłu.
Western Strawberry.
No i widzimy, każdy się nam zatrzymuje.
We have a 1099 in East
O, przez przypadek włączył. Ja tutaj też nie będę oszczędzał tego radiowozu policyjnego, bo za chwilę będę miał drugi. Ale po prostu jeżeli ktoś będzie chciał sobie pojeździć dłużej takim autkiem, to fajnie by było, jakby go nie rozwalał za bardzo, bo te autko nie ma aż takich dobrych umocnień. Widzimy, jest taka stłuczka i już prawie przód mam jakby trochę skasowany. Na pewno dwóch już lampek nie mam. Ale cały czas działa to, żeby każdy mnie przepuszczał, więc to jest też fajnie. Dobra, 2 km do lotniska zostały nam.
Bank Stadium.
A jeszcze tutaj jest słabe to, że właśnie te policyjne wozy nie mają jakichś takich lepszych umocnień, bo by się przydały, szczerze.
Fleeing a crime scene.
No szybko dojechaliśmy do tego lotniska.
South the Bank Stadium.
Ja sobie wjadę. Nie będę rozwalał za bardzo, bo nie chcę, żeby mnie zaczęli gonić.
A sobie teraz użyję myśliwca, bo jest naprawdę mega szybki. Będzie gorzej z lądowaniem, ale myślę, że jakichś większych problemów też z nim nie będzie. Po prostu to lądowanie trzeba mieć już wyczute i wiedzieć, w jakim momencie zacząć lądować trzeba. I też po prostu jak się zniżyć. I też trzeba uważać właśnie na prędkość, którą będzie się rozwijało podczas lądowania, bo on naprawdę bardzo szybko przyspiesza. Więc wchodzimy do myśliwca. Według mnie to jest najszybszy samolot w tej grze. Nie ma szybszego według mnie. Wchodzimy sobie i już ustawiam sobie mapkę. I wam już pokazuję. Trzeba będzie pojechać mniej więcej w to miejsce. Ja zawsze sobie ustawiam lokalizację tutaj na sklep z bronią. O, właśnie tutaj. Więc sobie ustawimy tak samo teraz. No mówiłem, to jest daleko, daleko, więc dlatego użyjemy samolot. Bo nie chcę lecieć albo jechać tam godzinę, tak? Tylko chcę to pokonać w naprawdę bardzo krótkim czasie. No widzimy, jaka pogoda. No taka pogoda średnia na latanie właśnie, bo trochę chmur jest. Trzeba naprawdę uważać na budynki, na samoloty, bo albo na takie jeszcze jakby balon, takie ala balon, to nie jest taki też balon. O, nawet nie wiem, czy to nie jest po naszej prawej stronie. Nie, to nie jest, to jest budynek, ale dobra. Trzeba uważać naprawdę, bo teraz taka jest pogoda naprawdę mega dziwna. Słaba widoczność przede wszystkim, więc można fajnie i szybko się rozbić. A o to nie chodzi nam, bo przez to naprawdę szybko można stracić sporo, sporo kasy. Gdzie ja jestem w ogóle? Dobra, już się odnalazłem. Lecimy, lecimy. Mam nadzieję, że w takiej pogodzie uda mi się wylądować, a jak nie, to nie wiem, mam nadzieję, że się nie rozbije tak, żeby po prostu nie zginąć, bo jak się leci z taką prędkością, to łatwo o, w tej grze jest to nazwane zgonem, łatwo właśnie o to. Ale miejmy nadzieję, że tak się to nie stanie. Ja już sobie wyciągnę podwozie, bo o ile się nie mylę, to właśnie dolatujemy do tego.
Gdzie to jest? Aha, dobra, zgubiłem. Uwaga, no właśnie o tym mówiłem. Właśnie o tym mówiłem, że można szybko sobie w tej pogodzie i w samolocie w ogóle jakby się rozwalić. Ale miejmy nadzieję, że będzie już dzień i będziemy blisko, blisko tam, gdzie jest. O, tak, dobrze. Jesteśmy bardzo blisko tego miejsca docelowego. Ale widzimy, straciliśmy 1025 dolarów. No i będzie trzeba tutaj sobie ukraść jakieś auto. Przypadkowe auto, żeby po prostu móc w szybki sposób dojechać. No to zaznaczyłem sobie lokalizację sklep z bronią, więc dojadę do tego sklepu z bronią. O, może sobie środek zobaczymy. No, wysoko się siedzi, fajnie, fajnie. Dobra, sklep z bronią mamy za 200 metrów po prawej stronie. Dokładnie w tym miejscu. Tutaj mamy sklep z bronią, a my musimy pojechać prosto. O, no i w tym miejscu. I w tym miejscu. No i teraz tutaj musimy skręcić. I tutaj mamy ogółem posterunek policji. O, no i nawet widzimy, mamy radiowóz policyjny, który można bez problemu sobie zakosić. Nie ma policjantów, więc bez problemu można sobie wziąć. No i tutaj widzimy też karetkę. Nie ma żadnego problemu. No i tak, z takim sposobem mamy, pokazałem Wam dwa sposoby. No i widzimy, tutaj już nam się pokazał kolejny radiowóz, tym razem z innymi sygnałami. No i tak właśnie Wam pokazałem dwa sposoby na to, jak można w fajny i bezpieczny sposób dostać właśnie wóz policyjny.
We've got a 417 King in West Mount Chiliad.
No i widzimy, przed nami jest ta niebieska kropka. Można napaść na to i tam jest, to jest taki konwój i tam jest naprawdę sporo kasy, ale ja to na dzisiejszym odcinku nie będę tego robił.
Edward 13 dispatch to Mount Chiliad, 417.
Pokażę Wam, jak to można w fajny sposób zrobić, oczywiście na innych odcinkach, więc zostańcie z nami, zostańcie w sumie ze mną. No i tak Wam pokazywałem. Możemy sobie jeździć, włączyć sygnały.
Frank 14 dispatch to Ocean.
No i takie są dwa sposoby, ale tak jak już powiedziałem Wam, bezpieczne dwa sposoby.
Shots fired.
Ale powiedziałem Wam też, że pokażę Wam, jak można
Dispatching SWAT units from Paleto Bay.
takim mniej bezpiecznym sposobem, takim no może mniej bezpiecznym, takim naprawdę niebezpiecznym, bo przez to można zginąć łatwo, bardzo łatwo. A jak to zrobić? To jest bardzo też proste, w sumie najłatwiejsze z tych, bo nie trzeba nigdzie jeździć.
George 15 dispatch to Mount Chiliad.
Ale naprawdę mega ryzykowne. Ja bym tego nie próbował, ale Wam pokażę. Bierzecie telefon, Klikacie w kontakty, schodzicie na dół. Mamy tutaj telefony alarmowe. Klikamy w ten telefon alarmowy, dzwonimy, oczywiście jest łączenie, jest połączono.
Hello, this is 911. What emergency service do you require?
No i teraz trzeba tutaj wybrać policję. Na dół zjeżdżamy i wybieramy policję.
Thank you.
Klikamy, zatwierdzamy.
Police officers are en route to your current location.
No i za chwilę usłyszymy sygnały. O, już słychać, ja nie będę teraz przez chwilę gadał. Nie wiem, czy słyszycie, ale mam nadzieję, że słyszycie. O, i widzimy radiowóz policyjny. I co teraz można zrobić? No, chyba że ktoś chyba się rozjedzie, ale można bez problemu dogonić radiowóz policyjny i po prostu... Ale tu, o nie, zostałem aresztowany. No i właśnie dlatego areszt, tak? I właśnie dlatego to jest no pechowe i mam nadzieję, że po tym filmikiem będzie dużo wyświetleń, dużo łapek w górę i mam nadzieję, że tak samo dużo subskrypcji, bo widzimy, wpłacono kaucję, amunicja i pancerz zostały skonfiskowane przez policję, czyli uwaga, <laughs> nie mam żadnej broni, nie mam nic, nie mam żadnej amunicji, więc będę musiał kolejne pełno kasy wydać na kupno amunicji, pancerzu. Wszystko mi zabrali. No tak to jest. Dlatego to jest ryzykowne i to naprawdę bardzo ryzykowne. To było na początku trzeba zabić tych policjantów, żeby móc jakoś w łatwy sposób dostać się do pojazdu. No więc w tym filmiku to już by było na tyle. Pokazałem Wam dwa bezpieczne w sumie sposoby, ale trzeci jest, też Wam pokazałem trzeci, ale taki mniej bezpieczny, więc zachęcam oczywiście do obserwacji na moim kanale TikTokowym, tak, wbijajcie oczywiście linki w opisie, wbijajcie też na Tellonym, link w opisie, czyli tam możecie do mnie pisać, subskrybujcie, łapki w górę, wbijajcie dużo wyświetleń, udostępniajcie ten filmik, bo straciłem tyle amunicji, tyle kasy poszło po prostu na policję. Dlatego dziękuję Wam serdecznie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa!